Dzisiaj INFINITI w Energy. Cześć Sebuś, co tam zamontowałeś?
E, siemaneczko, e, dzisiaj Q X pięćdziesiąt, taki suwik, trochę większy, w teren nie polecam, jak coś. <laughs> E, zamontowaliśmy tutaj instalację K M E NEVO Sky Jet w wersji Expert, czyli najbogatszy sterownik z gamy K M E. E, przeznaczony do aut sześcio- i ośmiocylindrowych, w tym przypadku V sześć, trzy przecinek siedem litra, e, około trzystu dwudziestu koni. E, tak jak wcześniej wspominałem, instalacja K M E w kwocie na dzień dzisiejszy cztery tysiące dziewięćset złotych. Pokażmy poszczególne części instalacji.
Mhm.
E, na samym przodzie reduktor, e, to jest A C R K L zero trzy tak zwany. Tutaj mamy filtr fazy ciekłej, dwa filtry fazy lotnej, wtryskiwacze pojedyncze, tam są akurat zastosowane barakudy, także są pod kolektorem, więc ich nie pokażemy. I następną częścią instalacji jest jeszcze ten cały nasz ładny sterownik, czyli K M E NEVO w Ekspercie. Następną częścią instalacji jest przełącznik. Przełącznik na życzenie klienta w zaślepce, także nie będzie on, y, za bardzo przeszkadzał i nie będzie nas oślepiał. Następną częścią jest zbiornik. Zbiornik tutaj jest o pojemności pięćdziesięciu ośmiu litrów. Jest to niestety niewymiarowy zbiornik, więc, y, jest za niego po prostu indywidualna dopłata.
A jaki zasięg mniej więcej na takim zbiorniku, jak myślisz?
Ja myślę, że ponad trzysta powinniśmy zrobić.
Spokojnie.
No, będzie, będzie palił tak między trzynaście a piętnaście litrów, więc tutaj mamy, e, wlew z dokręcaną końcówką, także nikt nas nie będzie ścigał w parkingach podziemnych. E, Ja ze swojej strony mogę podziękować, zaprosić Państwa do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych. Subskrybujcie, śledźcie nas na Facebooku, oglądajcie TikToka. I tyle. Zapraszam.